Dzisiaj będziemy polować na najnowsze brainroty, wydamy trochę robuxów, otworzymy lucky bloki, a na końcu okradniemy widza? Dzień dobry, brr, patapim widzowie. Przepraszam, wcześniej wydawało mi się to śmieszniejsze. Ale jesteśmy już na serwerze, za moment admin powinien włączyć tutaj wszystkie możliwe eventy. Śnieg, deszcz, burza, lawa, kraby, tacos, latające kotki i wszystko, co jest możliwe. Naszym zadaniem oczywiście jest zdobycie jak najlepszych, jak najnowszych secretów i good brainrotów. A i właśnie idzie pierwszy brainrot good i to jest Tralalelo Tralala, jeszcze jakieś trzy odcinki temu zrobiłby na mnie ogromne wrażenie, ale teraz, no teraz to jest po prostu zwykły brainrot.
Tralalelo tralala.
Kupimy do ewolucji. Chciałem nagrać odcinek, w którym kupuję dwa razy po dwieście pięćdziesiąt robuxów y, szczęście serwera, ale tak się złożyło, że dzisiaj jest admin abuse i będzie maksymalny lag na serwerze. Dzięki czemu z tego tunelu powinny wychodzić jak najlepsze sekrety. A czy tak będzie, to dowiemy się zaraz. Jeżeli tak samo jak ja kochasz Robloxa, zostaw subskrypcję, żebyś nie ominął następnych filmów. A i subskrypcja musi być z dzwonkiem. Idzie tutaj Cocofanto Elefanto, bierzemy, bo zaraz je przepalimy w tej pięknej maszynie.
Coco Fanto Elefant.
Będziemy tutaj wrzucać dzisiaj jakieś peciki, w sensie brainroty, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak bardzo chciałbym mieć smoka. Jeżeli ogląda mnie ktoś, kto ma tego smoka, obojętnie w jakiej wersji, i chciałby go pożyczyć do indeksu, proszę, wpadajcie na Discorda. Ogólnie możecie wejść na Discorda. O, admin się z nami wita, dokładnie, tak samo ja się z wami przywitam na moim Discordzie. Link do niego macie w opisie, tak samo do mojej grupy na Robloxie, widzowie. Wpadajcie, bo robimy mocne, duże community. A dołączając zostajesz kianką węgorza, czyli moją. I nie wiem, co wy na to, ale możemy się umówić tak, że jeżeli na tym kanale wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji, to tutaj będzie wisiał jakiś brainrot. <gasps> Uuu, zaczyna się coś dziać, zaczyna się coś dziać. Co to jest? Jakieś nowe ewolucje, okej. Czy jak to kogoś trafi, to ktoś będzie miał mutację? No, dotkło go, ma mutację! Ale jakby trafiło na Bombardini Guzini, to pewnie by były miliony. Wlatują kolejne eventy, mamy szczęście, mamy lawę i mamy właśnie to coś, co niszczy nam tutaj połowę mapy. I zaczyna się Rain the Tacos, widzowie. Oczywiście, oczywiście, musimy sobie zaspinować. Ostatnio miałem szczęście i udało mi się lawa Orcalero Orcale wylosować. Czy tym razem będę miał tyle samo szczęścia? Nie, dwieście siedemdziesiąt pięć dolarków. Blisko, blisko lawy. Polujemy dzisiaj na najnowsze brainroty. Miejmy nadzieję, że uda nam się, że się nam uda, bo powstały jakieś nowe sekrety. Ale ma takosa na głowie, Bambini Crostini. Jak ja uwielbiam, jak zaczynają się dziać te całe eventy i właśnie y, wszystkie brainroty otrzymują jakieś mutacje. Dodaliśmy trzy nowe Tacos Tuesday y, brainroty. Dobra, mnie namówili. Kupujemy w tym momencie szczęście. Ja wiem, trochę ono kosztuje. Mam nadzieję, że to docenicie, widzowie. Zostawcie suba. A my sprawdzamy, czy coś nam to pomoże, czy będzie tutaj nieco więcej petów, nieco lepszych. No póki co wyszła legendarka, no ale to jest Glorro Fruttidollo, no kogo on obchodzi?
I mamy, mamy to! Wylatuje od razu pierwszy Lucky Block i to na samym początku. Brainrot Good, piętnaście milionów kosztuje. Zaczekamy, aż dojdzie do końca, może uda mu się złapać jeszcze jakąś mutację oprócz Tacosa. Fajnie by było, fajnie by było, jakby się udało zdobyć jakąś mutację. Nie złapał kolejnej mutacji, ale my go kupujemy. Idziemy zobaczyć, co jest dalej, a dalej, dalej jest kolejny Lucky Block za dziesięć milionów. Lawa! Lawa! Widzowie, a skoro lawa, to oznacza, że będziemy mogli wylosować chyba coś stąd, tak? Mam rację? Oby tak. No, złap mutację. Kurczę, nie masz mutacji, ale ja ciebie biorę i tak. Od razu dwa lucky bloki. Mamy szczęście. No weź dostań czymś, takosem chociaż. Ej, nie bij mnie. Latają orki i oprócz orek lata tutaj Tralello, Tralala i Bombardini Guzini? Nie, Krokodillo, Bombardillo chyba. I zaczynają nam tutaj mutować wszystkich. My potrzebujemy jeszcze kilka tych ork. Orek? Tych, tych, tych tu pływających, żeby móc zrobić później fuzję. Jest impreza. Ja w ogóle jestem w szoku, że tak często są te imprezy w Robloxie. Ale admin wie, co robi, admin wie, co robi, wie, że ludzie czekają, że ludzie tego chcą, więc daje, no bo czemu by nie? Skoro mamy szczęście, to zanieśmy teraz te Brainrot Gody może do Fuse'a. Na start idzie Tralalelo Tralala. Admin właśnie włączył boosta razy cztery. W sensie szczęście razy cztery, my kupiliśmy razy dwa, czyli chyba mamy razy sześć, na to wychodzi. Cocofanto Elefanto też tutaj trafia. Na razie nie wychodzi nic, co nas satysfakcjonuje, ale dzisiaj będziemy otwierać sobie te bloczki. Dobra, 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 idzie Los Orcalitos. Jeżeli one dostaną jakieś boosty, teraz mogą dostać dwa boosty. Szkoda, że tylko dwa, ale liczę na to, że dostaną, bo one są dobre. Jeżeli nie, to zaraz i tak wylądują w naszej Fuse Machine. Maszyna do balonków została włączona, <laughs> szkoda, że teraz. Uderzcie go. No, uderz go.
Los Orcalitos.
Zapraszam Orcalitosy do mnie. Tak, idziemy, idziemy, idziemy. Ej, takiego jeszcze nigdy nie miałem.
Lulina.
Kupię do indeksu. Dolfinita Bananita Rainbow.
Bananita Dolphinita.
Patrzcie na to, jak ten indeks będzie rósł. Ja tutaj mam tylko siedem. Ja muszę wszystkich kupić. Ty, a ten mutant czemu nie jest Rainbow? O, din, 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 dun wyszedł. Kurczę, dlaczego nie... O, dostał pierwszą mutację, okej. Dostań teraz. Nie dostałeś balona, szkoda. Dostałeś kolejną mutację. Ma już dwie mutacje od din, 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 dun. No jeszcze możesz ich trochę dostać. Patrzcie, ile jest aktualnie mutacji dostępnych. Halo, proszę koty uderzyć w Odin, din, din, duna. Odin, din, din, dun. Mamy go. Udało nam się zdobyć Odin, din, din, duna. Admin chyba bardzo nas lubi, że daje takie eventy tak często. Może jeszcze się uda, żeby czymś dostał. Ej, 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 krabie, a to za co? Odin, din, din, dun na końcu jeszcze dostał z tego y, płomienia i daje nam milion sto tysięcy. Dobry Odin, din, din, dun. Ciebie idziemy oddać do maszyny, bo nie jesteś nam potrzebny do niczego. A to co to jest? Statuito Libertito? I to w wersji lawa? Ej, pierwszy raz go widzę, naprawdę. Statutito Libertito. Bierzemy go, oczywiście, że tak. Statutino Libertino, witamy, witamy na pokładzie.
Udało nam się zdobyć nowego Brainrot Goda! Masakra! Jakie my mamy szczęście do tych eventów! I z nimi też się żegnamy. Co możemy dostać? No, jest szansa, że dostaniemy je w wersji Rainbow. Pasuje mi to. Jakie my mamy szczęście do tych wszystkich Brainrot Godów, do tych secretów. Miejmy nadzieję, że secreta też dzisiaj trafimy. Zaraz idziemy zobaczyć, czy możemy już otworzyć w ogóle nasze lucky bloki. T T T Sahur, a chodź do mnie, złoty. Widzieliście to? No teraz jest ciemno, więc nic nie widzimy. Ale idzie właśnie Lucky Block w wersji lawa. Będziemy go mieć również. Fajnie by było, jakby go coś trafiło, żeby miał mutację. Chociaż na sam koniec. Ej, nic nie widzę. Dobra, biorę go. Biorę go, bo inaczej go stracę. Idziemy szukać dalej. Znowu rozpoczął się koncert, więc w sumie nawet nie idziemy, tylko densujemy. Musimy te Lucky Bloki przenieść na górę, żeby wszystkie były obok siebie, żeby jakoś się prezentowały. Wtedy większe szczęście chyba będzie. Idziemy z tym, idziemy, idziemy, idziemy. O proszę, teraz perfekcja. Dwa nowe Brainrot Gody i jeden secret. I jest duża szansa, że to się dzisiaj zrespi nam. A może wyleci z tego? No byłoby fajnie, jakby tak za darmo z tego poleciało. Ej, kto to jest? Jak mamy mu dać taco? O co tutaj chodzi? Brainroty z taco trzeba mu dać. Nie ma problemu, piętnaście ich chce. Czyli nowe wydarzenie. Dawajcie mi te takosy. Jest tutaj. Musimy to zrobić, bo coś czuję, że jak to zrobimy, damy mu tych piętnaście takosów, to będzie coś fajnego na nas czekało. Od razu każdego, którego mam, to zanoszę. Zostało siedem minut, to jest bardzo mało czasu. <laughs> Nam, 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 zjadł sobie. Nubini Pizzanini dołącza do nas, tylko po to, żebyśmy go zaraz mogli przepalić. Ale tu się dużo dzieje. Nie ma więcej? Ty jesteś tako, zapraszam. Sigma Boy dołączył. Na razie nic tutaj nie ma. Chodź, idziemy, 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 jak najszybciej. Nie mamy czasu. Sami jest głodny. Zanosimy kolejnego, a tutaj powstaje krzesło wersji zwykłej. Szkoda, że nie jakaś lawa czy coś w tym stylu. Wtedy byłoby tak drogie. Jest kolejny tacos. Chodź, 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 chodź. Dokładnie tak, futera. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> Nie ma. Dobra, ja biorę to krzesło od razu. Nie zdążymy tego zrobić, zostało dwadzieścia sekund tako. A my tylko cztery mamy. Jest piąty, ale nie zdążymy. Jaki kociak słodki. No proszę, niech te tako ich zaraża. Jest kolejne tako, ale coraz mniej czasu. Oczywiście bierzemy sobie tego Gattino Neonino, bo nawet jeżeli nie ma żadnych buścików, jest jednym z najsłodszych brainrotów. Chimpanzini Spiderini idzie. Ej, że on tak sobie spokojnie idzie, to tego się nie spodziewałem. I jeszcze w wersji Candy. No już wiemy, że takosów nie zrobimy, ale zaniesiemy mu tego jeszcze jednego. Gdyby mu się dało piętnaście, to odkrylibyśmy jakiegoś yy, secreta, a tego nie zrobiliśmy. Ale zepsuliśmy. Dlaczego ja ich wcześniej nie zbierałem? Ej, a może się jakoś dogadamy, co? Że dam ci te siedem tylko, bo nie mam reszty i wiesz, i dasz mi tego secreta, nie? No to lipa. Tako! Dobra, dał nam tako na ostatnie trzy minuty. osiem, jest tako? Dawaj, Berry Berry Bikus Dikus Sadunikus. Czy jak cię tam zwą? Proszę. Czy ktoś tu jeszcze jest? Będzie ósmy, nie ma więcej. Jest dziewiąty, trzeba ich jeszcze zaraz pozanosić rzeczywiście. I zrobimy to od razu, bo później nie będzie czasu. No nie, ja teraz nic nie widzę. Dlaczego on tak robi? Półtorej minuty, nie zdążymy nawet donieść. Osiem, jest dziewiąty. A, jeszcze krab mnie uderzył, mega.
Dobra, niesiemy kolejnego, niesiemy najwięcej jak się da, może zaraz coś się zmieni i wiecie, nie będzie trzeba aż tyle. Co to jest? Tripi Tropi Taco? Tripi Tropi Taco, to jest nowy secret good. Okej, bierzemy go. No mega, ja tu staram się zdobyć, jestem ciągle atakowany przez wszystkich. Dlaczego tak to jest? A on już znikł. Ach, a brakło nam chyba czterech. Ty no, ale Tripi Topi Taco, jaki słodziak! <laughs> Jaka paruwa, wariacie! Pyta nas, czy chcemy lucky bloki, dawaj te lucky bloki, nawet nie pytaj, gościu. Dawaj jak najwięcej lucky bloków. Wow, ale teraz eventami sypło. Teraz tako dajesz, jak już nie zdążyłem. Ale wydaje mi się, że może pozbieramy troszeczkę więcej tych taco, jakby zaraz to samo zrobił. Lucky Block Brainrot God. Zapraszam do rodziny Lucky Blocku. Dobra, one mi trochę miejsca zajmują. Nie wiem, po co to robię, ale to zrobię. I wychodzi nam z tego złoty tukan. Tragedia. Widzowie, mam tukana do oddania. Chce ktoś? Teraz każdy Team Cheese ma takosa nad głową. To może być znak, żeby je brać. Tak jak właśnie mówiłem. Jest on tutaj. Tym razem nam się uda. Event dopiero się zaczął, takosowy. Już cztery oddaliśmy. Łapiemy kolejnego i kolejnego i kolejnego. Siedem dostarczonych, jeszcze siedem minut. Skończyło się taco. My jeszcze mamy z dwa w staku, czyli mam nadzieję, że do na ostatnie dwie minuty będziemy potrzebowali jeszcze dwóch albo trzech. Nie umiem teraz dokładnie tego policzyć, bo chcę to zrobić jak najszybciej, bo dużo czasu zajmuje noszenie tego. Tutaj nikt nie ma taco. Tu się schował jeden Team Cheese. No daj jeszcze raz taco event, proszę. Dwóch mi brakuje. See you on Friday to nie może być koniec. Ja nawet zatańczę dla ciebie, żebyś ty mi dał to taco. No cóż, po raz kolejny się nie udało. Ale lipa, została minuta, nie ma już taco, nie ma eventów. Ale udało nam się zebrać Tripi Tropi Taco w wersji krabowo-balonowej, Odin Din Din Duna w wersji krabowo-kotkowo-ognistej, Chimpanzini Spiderini w wersji Candy i to pierwszy raz mam, Gattatino Neonino, słodki kotek, Statutino Libertino. No i trzeba przyznać, że to akurat jest piękne. A przed nami do otworzenia Lucky Bloki i mamy tutaj eee, Spironilo Golubiro. No niedobrze. Kolejny Lucky Block i tym razem zobaczymy, co się wylosuje. Być może będzie to coś dobrego. Niestety to jest tylko Triglo Tigre Frutunini, ale mamy jeszcze tutaj jednego lava bloka, z którego poleci tym razem na pewno coś dobrego i to będzie... Eh, ale nie fajne. I jest mi z tym źle, że nie mam najnowszego secreta. Nie wiem, po co to robię, naprawdę widzowie, nie wiem, po co to robię, ale <laughs> mam nadzieję, że docenicie to, że wydajemy robuxy, żeby mieć lepsze peciki. Mamy szczęście, mamy podwójne szczęście przez piętnaście minut, więc zobaczymy. No póki co legenda, epic, yy, diamentowy i kolejny epic, później kolejny epic. Ej, to naprawdę daje tutaj boosta szczęścia.
To może w takim razie otworzymy też to z Lakim i czy to będzie szczęście, które nam przyniosło? Przydadzą się do rytuału. One jeszcze nie wiedzą, ale przydadzą się do rytuałów. Dobra, zapraszam, ty też się przydasz do rytuału. O proszę i kolejny. Takie krzesło już mam, więc albo mogę oddać widzom, którzy mnie subskrybują, albo po prostu dać to zaraz do fuse maszyny. To uznajmy, że wy zdecydujecie. Ciekawe, czy na przykład jak kupiłem to szczęście, to może mi iść on, albo one, albo one. Coś stąd, to by było mega mocne. I okazało się, że kupienie szczęścia tak naprawdę nic nam nie dało, bo później nie szło już kompletnie nic fajnego. Nie polecam. Najlepsze co poleciało to Cocofanto Elefanto diamentowy. Tragedia. Nie polecam wydawać robuxów na to. To jest mój widz z Discorda i napisał do mnie: siema Węgorz, mam coś dla ciebie w mojej bazie. No jemu ten event widać, że troszeczkę bardziej oddał, bo ma Tripi Topi Taco, Tripi Topi Taco i Tripi Topi Taco wersji Gold. Do tego Statutino Libertino razy dwa i coś, co bierzemy. Nikt nas nie widzi. Ukradliśmy wszystkie trzy, idziemy na górę, bo tam one są umieszczone i co? Otwieramy! Pierwszy, którego otwieramy, ma w sobie... Oby tego ogrodnika, tego, tego na traktorze. Następnie mamy... Znowu lwa. I rainbow. Tutaj musi być coś mocnego, proszę. Chociaż raz niech odda, chociaż raz. I mamy tutaj... Tragedia. Wpadajcie na Discorda, bo za niedługo wspólny odcinek. Ja z widzami.